Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door, and threw himself down into the unknown depths below.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii Zagrajmy w The Binding of Isaac. Grę możecie kojarzyć, niektórzy pewnie z was kojarzą, może nawet mają u siebie. Jak widzieliście, bohaterem jest ten oto chłopiec, który został odcięty od wszelkiego zła, no i uciekając przed mamą schował się w piwnicy, czy tam gdzieś, no i będzie szukał teraz wyjścia. No i okej, w takim razie tutaj nic nie mam, grałem w to trochę u kolegi, trochę jestem obeznany. Niektóre rzeczy kojarzę, ale tak w większości wydaje mi się, że jeszcze nie.
No okej, w takim razie zaczynamy. Tu jest kilka postaci, mamy tylko Isaaca, więc zaczynamy Isaaciem i lecimy. Okej, możemy sobie sterować myszką, możemy też strzelać. Ale ja wolę strzałkami, więc myszkę schowam. I jedziemy. O, kamikadze. Trzeba uciekać. Okej. I jeszcze pajączek. O, moneta. Dobra, lecimy w lewo. O, treasure room. Może coś fajnego znajdziemy. Dobra, rozwalimy i... O! Oni nie są jacyś groźni. Słabi są według mnie. Może rozwalę to TNT? No dobra. A, w sumie nie wiem, czy się opłacało. Ściszę trochę muzykę i co mamy? Attack Fly. Forever Alone. Mamy atakującą muchę. Wow, super. Choć szczerze mówiąc, ona może być przydatna bardzo. No nie wierzę, wlazłem w to, naprawdę. No dobra, w takim razie tutaj. O, glutoni. O, on strzela jakąś krwią z brzucha. Okej. No wydaje się łatwy. O, mucha go tam trochę zraniła też. Dawaj, mucho go. Ale go mucha zraniła. Dobra ta mucha jest. Oj, kluczyk. Nie wiem, co on daje za bardzo. Dobra ta mucha jest. Muszę przyznać, że całkiem, całkiem dobra znajdźka. Chyba można wejść do sklepu, ale po co? Nie, nie opłacało się w sumie, no ale okej. O! Serduszko, no ale po co? Na tym etapie ono nie jest najbardziej przydatne. Okej. Tutaj zaraz będzie boss, gdzieś niedaleko. Ale super ta mucha jest. Ło! A, masz, moja mucha cię pokara. Dawaj, mucho. Ale super, wystarczy umieć nią operować i ona naprawdę potrafi dużo zrobić z tego, co widzę. Tu jeszcze jakiś pająk, trochę lepszy. O! Dawaj, mucho, dawaj go. Dawaj. O! Dobrze. I jeszcze ich. <laughs> Szczerze mówiąc, o, widelec. Isaac's Fork. Nie wiem, to jak szczerze mówiąc, jak ktoś by umiał dobrze operować tą muchą, to tak naprawdę nie potrzeba nawet... O, jakaś różowy pająk, różowa wdowa. Dosyć szybko. O, ona szybka jest. O kurczę. Też pluje muchami. Dawaj ją, mucho. Ale ładnie. Ło! Uwaga, uwaga. Szybka ta wdowa jest. Nie. Nie wiem, czy w to białe mogę wejść. Chyba nie. Dawaj, mucho. Brawo. Dawaj, mucho. To jest mój przyjaciel.
Ło, wyruszył ze mną w tą ciężką podróż i udało się, ale serduszek poleciało. O! O! Uwaga, uwaga, ostrożnie. Fuck, ale to strzela tym czymś, dobra. I mamy coś. Squeezy, tears up. O, ale brzydko wyglądam. Nie, to jest po prostu tragedia. Okej. To białe serduszko. O, jeszcze dwa te. Duchowe serduszka. To białe daje nam, że jak... No. Zejdziemy niżej, to nam się zrobi miejsce. Zobaczcie tutaj. I teraz zamiast tego białego serduszka się zrobi miejsce. Co mu się śni? No, dostał kupę w prezencie. Śmieją się z niego koledzy. I zamieniło się na serduszko. I mamy 4 serduszka normalne i 2 duchowe. Spirit Heart. Te pająki mogę muchą rozwalić. Szczerze mówiąc. Nie muszę się za bardzo trudzić. No, dawaj, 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 mucho. Dobrze, mucho. Dawaj jeszcze jego. No. A, super. Po monetę. Szybko polecę. Te oczy takie brzydkie, tak mi się nie podobają. Bardzo. Tragedia. Dobra, tutaj jest TNT. Ta mucha chyba TNT nie atakuje z tego, co mi się... A może? Nie, mucha nie atakuje TNT. Wow, ale... Nie mam klucza, więc tutaj się nie opłaca iść. To może tutaj. Ale to zobaczę na koniec. Tu są te, ale ja to muchą rozwalę. <laughs> Ta mucha taka dobra jest, kurde. Podoba mi się ta znajdźka. A, chciałem muchą jeszcze rozwalić cię i chyba... Nie, dobra. Nie ryzykuję. Kluczyk, dobra. Czyli już możemy otworzyć tamtą skrzynię, ale jeszcze... Ło, kurczę, zapomniałem, że oni skaczą. Zapewne się poczułem trochę. Mucha? Ło! Nie! O! Jak ja to zrobiłem? Bomba, fajnie. Idziemy tutaj. Tu jest skrzynka. Najpierw rozwalimy ogniska. Tu jest lepszy kamień, z niego coś wyleci. Więc warto go tutaj... O! Spirit Heart, może być. A tu bomba i pół serduszka, czyli było warto. O, i pieniążek. Dobra, na bossa jeszcze nie idziemy, przejdziemy się jeszcze tam w lewo. Tam na lewo od tego sklepiku, co tam jest, ale najpierw... No dobra, zostawię, bo jeszcze Treasure Roomu nie odwiedziłem. A tam może być naprawdę przydatna rzecz. Choćby druga mucha. Kto wie. Okej, lecimy. Co my tu mamy? Pająki i wejście do Treasure Roomu i jakąś komnatę jeszcze wyżej. Tam za chwilę pójdziemy. O, bomba. Bom. I co my tu mamy? Stanik. Okej, niech będzie. Zawsze o takim marzyłem.
I do góry. Tu jest... O, wrat. Co to jest? O, to jest jakiś bomberman. Tak przynajmniej ten koleś się... He, sam się zraniłeś, ty. Ty idioto. Moja mucha cię... A! Moja mucha cię zniszczy, zobaczysz. Zginiesz w piekle. Ła! Dawaj go, mucho. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, mucho. Teraz go. O, ale ładnie dostałeś od muchy. Co łyso ci teraz? Dawaj, dawaj, mucho. A. Nie, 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 idź sobie. Hehehe. <laughs> Zobaczę na bossie, co ten stanik daje, bo nie mam pojęcia. Dawaj go, dawaj go, bomba. Nie, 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 nie. Myślałem, że mnie trafi. Chodź tutaj. Końcówka życia. O, dwie bomby. Ło, przyleciała do mnie. I Spirit Heart. Dobra. Teraz lecimy tam, gdzie były te dwie skrzynki. Bum, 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 bum. Oj, Jezus, jak tu trzeba chodzić. Jakieś szlaczki trzeba robić. Dobra. Tu nie mam klucza, więc nie ma sensu. No to tu. I co jest w skrzyni? Serce. No może się przyda. Kto wie. Dobra, lecimy tu. Tu. I na bossa. I naszym bossem jest Pin. Okej. Pin jest spoko bossem. O, to jest bardzo groźne, tego należy unikać. Nie, no cholera. O, ale cię mucha wzięła, człowieku. O. Radioactive Spider has appeared in the basement. Czyli teraz będziemy mogli tego pająka znaleźć. O, pokój diabła. I range up. Szminka naszej mamy. Tutaj jest. Nie wiem, co to daje, nie mam pojęcia. Nigdy z tym diabłem jakoś nie handlowałem. Nie wiem, czy się opłaca. Może kupię sobie to coś. Czy może to lepsze? Nie mam pojęcia. No cóż, zaryzykować trzeba. A już w sumie na przyszłość będę wiedział. Lecimy to. Damage up. Dobra, wydaje mi się, że było warto. O, mamy jakiś znak szatana na czole. I schodzimy niżej. Co mu się śni? Znowu kupa chyba. Tak, znowu kupę dostał, dobra. Jaskinia 1. Tu są małe robaczki, które są agresywne. Czyli ten... Już teraz będę pamiętał, że ten znak daje po prostu damage up, ale to było warto, mi się wydaje. O, Spirit Heart. Dużo tych Spirit Heartów mamy, to bardzo pomoże nam na pewno. Oj, to coś. Tu mucha się bardzo przyda. Co to było? Tak serduszko się zaświeciło. Dobra, lecimy w prawo. O, jakaś pianka zielona czy czarna? Ona jest taka bardziej średnia. No nie wiem jak to.
Niech będzie, że i zielona. Dobra, najpierw rozwalimy tą może. A ciebie muchą rozwalimy. Dobra, może nie. Twarda ta pianka. Cholernie, dobra. Bomby. I jeszcze zwiedzimy tam. Tutaj mianowicie. O, tu jest. Możemy poświęcić się, ale wydaje mi się, że nie warto. To jak już dużo serduszek. Tu są robale. Znowu te szarżujące. Ten zasięg tutaj bardzo pomaga. O! Aj, znalazłem się w potrzasku. Nie mogłem za bardzo nic zrobić. Nie, no czemu ja podlazłem do niego? Co mamy tutaj? Robaki. Bez problemu. Weź to podejdź, no. No chodź tutaj, chodź. Bum. I ser... A, nie mogę. No dobra, to może tutaj. Jeszcze treasure room gdzieś tutaj musi być. No nie tutaj. No lepsza moneta. Też się przyda. I szybko lecimy tam. Serduszka na razie mamy pełne. I co nas czeka tutaj? Wybuchowe muchy. One nie są jakieś trudne, jak dla mnie. Moja mucha jest zdecydowanie lepsza. Ale są wytrzymałe. Ło! Nie, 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 mucho, nie, nie niszcz ich tak koło mnie, bo ja mogę przez to stracić życie. No, dobra. Bombka. O, nie mam klucza, niedobrze. Chyba pójdę nawet do sklepu, do którego nie mam klucza. Ta. Nie mam pojęcia, co teraz kompletnie zrobić. Zaryzykować? Chyba zaryzykuję. Co to? O, jakiś zestaw koci. Cursed. Grumpy's Tail, ogon Grumpiego i głowa Grumpiego. Co to daje? Wow. Kolejne muchy. No chyba wolę to. Pójdą ze mną te muchy? Wow. Ale much przy mnie lata. Zaryzykowałem dla tego klucza, ale kurczę, no... Ciężko będzie, bo ta znajdźka tam by naprawdę bardzo pomogła. Jestem przekonany, dobra. Może z bossa jakimś cudem klucz wyleci czy coś. Co jest bossem? O, upadły, fallen. Okej. Oj, zapomniałem o tym ataku. Dobra, użyję stanika. Co on robi? Aha, ogłusza przeciwników, tak jakby ten brzydki widok. Co, on się zbugował? A nie. O nie, rozpadł się na dwa mniejsze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Mucho, dawaj teraz ich. Dobra, trochę ich tam zbiła. O, cholera. Groźne to było. O, nie, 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 nie. Na pewno. Ja się tak nie bawię.
Ostrożnie trzeba. No nie. Dobra. Co to? Scary. Spirit of the Night. Ło! Mogę latać. Chyba. Ale zarąbiste mam zęby. Ja nie mogę, jestem taki... Tam był pokój diabła, ale i tak chyba nic bym nie wziął, bo nic nie mam. Dobra, to może... Nie, dobra, tutaj już chyba nic nie zbiorę. Ale zarąbiście, mogę latać, normalnie. Wskakuję do piwnicy. O, teraz... O, skrzynia. O, został zamknięty w skrzyni, nie ma czym oddychać, biedny. Dobra, lecimy. To nam bardzo ułatwi sprawę. Ta skrzynia na klucz, fajnie. Tutaj coś jest? Aha. One na skos strzelają, więc... Burza serduszek. Tutaj. O, trzeba to rozwalić. O, small rock has appeared in the basement. Dobra, teraz będziemy mogli to znaleźć. O, ale destrukcja. No nie, tak się dałem trafić. A, i mamy jeszcze Spectral Tears z tego co widzę. One mogą przenikać przez kamienie i przez przeszkody. Spoko, spoko. O, dużo ich tutaj. O. Oby z tego różowego wyleciał klucz. Proszę, no. No jejku, ile rzeczy na klucz, a ja nie mam klucza. Co to da? Lockdown, szkoda. Obniżyło nam... Nie, to jest zła, zła próba, bo tych kluczy w ogóle nie ma. Tyle rzeczy bym miał dzięki kluczom. Może z was chociaż jakiś klucz, co? Co wy na to? No. Klucz, proszę, błagam. No no ale wy jesteście, no. Kolejna skrzynia na klucz, już 3. A ja klucza... Nie, no dobra, to jest jakieś chamstwo. 4 skrzynie na klucza, ja klucza nie mam. Super po prostu. Zarąbiście. Klucz, proszę. Muchy kolejne, więcej tych much. Nie, to jest jakaś masakra po prostu. Nawet nie wiem, jak to skomentować. Czemu nie mogę tego rozwalić? Dobra, co mnie to interesuje? Idę dalej. Tu jest żebrak. Dobra, dam żebrakowi, może klucze dostanę jakieś. Tutaj są mięsa, no dobra. O, ale Spectral Tear. O, tu ta mucha bardzo dobrze działa. Pół serduszka, nie potrzebujemy. Tu są te zombiaki. Tu latanie jest bardzo przydatne. Dobra, może najpierw na jednym się skupię. I teraz ciebie.
Tabletka. Bad gas, no, so. Okej, że tak powiem. Tutaj. A, tu ci są. Oni są dosyć prości. Może jakiś klucz. Wszędzie te monety, ale dobra. Pohandluję sobie z tym żebrakiem, może jakieś monety dostanę i coś za to kupię. Tutaj co? Envy. Envy, nie kojarzę go. O, ta mucha tutaj bardzo ładnie działa. W sumie? O, rozpadł się na dwie mniejsze. O kurde! Jak on się będzie tak rozpadał, to to może być bardzo trudne. Dobra, skupię się na tych malutkich. Ciężki, w takim małym pomieszczeniu, gdzie są przeszkody, to może być naprawdę ciężki przeciwnik. Dobra, ciebie sobie dobijemy. Tutaj jakoś to nie był ciężki, tak... Nie było to jakieś tam ciężkie, no ale nie było też tych przeszkód żadnych i to jest na pewno plus na moją stronę. Może coś fajnego, może klucz, co? Co wy na to? Może klucz. Bomba i jakaś piguła. Co to daje? Bombs are key. Jest! Jest! Ale super! 6 kluczy. Zamieniło mi bomby na klucze, ale zarąbiście. Dobra, czyli teraz... A. Tutaj jakieś znajdźki fajne. Jest, ale super. To chyba najlepsze, co mi się mogło trafić w tym momencie. Kolejna skrzynka. O, code. To z tego, co pamiętam, zwiększa szybkość. A widelec nie wiem. Dobra, niech zostanie. O, ale dużo znajdziek. Idealnie. Tego potrzebowałem. O, jeszcze sekretne pomieszczenie się otworzyło. 3 monety. No dalej, dobra. Jeszcze 2 klucze będą nam potrzebne. Może do sklepu nawet wstąpię, bo mam trochę kasy. Karta. Emperor. Nie wiem, co daje. Na bossie sprawdzę. I tutaj zwój. Co to daje? Nie mam pojęcia. Dobra, wezmę stanik. Chyba lepszy. Dobra, lecimy do sklepu. Co ten Emperor daje? Nie pamiętam. Kiedyś chyba to trafiłem nawet, ale nie jestem już pewien. A, do żebraka jeszcze, ale dobra, najpierw do sklepu. Co my tu mamy? To, klucz. To kupię. Bomby nie potrzebuję. To. Nie wiem, co to daje. Kupił. Dobra, kupię. Item material. Ha! Ale fajnie. Zakonnica norm... Ale to jest ten wygląd po prostu mój teraz. To jest jakaś masakra.
Jakiś Pokémon, zakonnica z zębami, znakiem na czole i latającymi muchami. To jest to. Dobra, może ten żebrak jeszcze coś fajnego wydropi. O, bomba. Okej. Przyda się, żeby cię wysadzić. O, karta. Magician. Dobra, wolę Emperor chyba. O, mapa. O, fajnie. Ona odkrywa chyba wszystkie te, ale to nie wiem, czy na zawsze, czy... Dobra, lecimy na bossa. I bossem jest Fistula. Okej. Może być. Emperora użyję. Co? Ło! Ale bez sensu. Teleportowała mnie do pokoju z bossem. No okej. Dobrze, że ten boss miał tak mało HP, bo jakby miał... Ło! To jest coś jak Envy w zasadzie. Ej, nie, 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 ja się tak nie bawię. Dobra. I rozwalamy te najmniejsze części. Dobra, szybko, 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 żeby... Dobra, teraz już pójdzie w miarę łatwo. Mam nadzieję. Ta fistula nie jest jakaś trudna. Dobra, ostatnia kulka. Fajne znajdźki, bardzo się cieszę. I jeszcze robaczek. O, Spelunker has appeared in the basement, fajnie. O, K to jest beach. Shot speed, o, ale fajnie. Prędkość ataku, dobra, skaczemy niżej. O, cała ta. Fajnie, cała mapa. O, Pride. Cała mapka nam się odkryła, fajnie. O, uwaga, uwaga. Dobra, jakaś książka. Anarchist Cookbook. Nie wiem, <clears throat> nie wiem co to daje. No, chcę stanik. Stanik jest dobry. Ale patrz, jak groźnie wyglądam. Nie chciałbym takiego pod łóżkiem w nocy spotkać. O nie, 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 tutaj tego muszę użyć. Aż bomby użyłem niechcący. Dobra, mam nadzieję, że mi się zregeneruje do bossa. No nie, strzeliło we mnie. Dobra, treasure room i tu jest... You have been blessed. Zostałem błogosławiony. No to nic dziwnego, przecież jestem zakonnicą w końcu. Szybko się ten stanik odnawia, już prawie się odnowił. O, nie, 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 nie. To strzela bardzo groźnymi bombami.
To jest groźne bardzo. Dobra, skrzynia. Ale najpierw ognisko. Zostałem błogosławiony. Oj, kulka jakaś leciała. Ostrożnie. No, zgiń, dobra. I ostatnie. Albo dobra, otworzę skrzynię. O, karta. O, Magician, Magic. Dobra. Lecimy. O, nie, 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 nie. Ja tu nie chcę być! Dobra. Bez tego chyba bym już przegrał w tym momencie. Na tym etapie. Takie mam przeczucie. Że to byłby mój koniec. O, Spectral Tearsy pomagają. Dobra, bomby. Tu walniemy. A w sumie po co? Przecież mam latanie. No okej, tam jest jakiś sklep. Dobra, tutaj. Znowu wy. Ale w sumie mogę stać tutaj, oni mi nic nie zrobią, te maski. Gorzej z sercami. Serca już zrobią. No nie, nie wierzę, ale się dałem. Ostrożnie, ostatnie serce. Traf rzecz, no. Dobra, skrzynia w skrzyni, pół serduszka i bomba, dobra. Serduszek na razie nie potrzebujemy. O, jestem zakonnicą, bój się mnie. Dobra, lecimy tutaj. Tu są. Wy. Ej, dobra, ja już zaraz przegram. Szybko trzeba ich rozwalić. Bombę im postawię, wiem, dobra. Bomba się trochę nimi zajmie, dobra. Z tobą już sobie jakoś poradzę. Mistrzu. Dobra, ciebie też jakoś rozwalę. Okej. Bomba. O, idę, może wrócę się po to serduszko przy okazji. I tu. Serduszko. Pół w zasadzie. No mam tylko dwa serduszka, ale idzie na razie nie najgorzej. Pum, pum. Dobra. I lecimy w dół. Znowu nie mam stanika. O cholera. Nie wiem, czy te maski biją, nie chcę sprawdzać. Biją. To jest niemożliwe! Jak ja mam to przejść, jak te maski biją? Przecież to by było niemożliwe, gdybym nie miał... Nie, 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 nie. Idź sobie. Nie, nie, nie. Zostaw mnie, zostawcie mnie wszyscy w spokoju. No, idzie. To się może źle... No, bardzo się boję. Dobra, trudno, to tylko gra przecież jest. O. W miarę nas poratowało to pomieszczenie, bo mogło być już źle. Czy jest źle? O, idź sobie. Ja mam już swoją muchę, nie potrzebuję drugiej. Mam już swojego przyjaciela.
Serce proszę. Nic. A tu? Nie, dobra, muszę użyć. Bombę im postawię. Myślę, że to ich ładnie rozwali i tego rozwalimy. Dobra, proszę serce. Nie mam klucza. Nie mam klucza. Gdzie jest klucz? Znowu nie mam kluczy, no. Jest jakaś porażka. Tutaj znowu wy. Dobra, przegrałem chyba. No, ale nie, postaram się, postaram się. Cholera, za dużo tych pocisków leci we mnie. Za dużo was, za dużo. Dobra. Rozwaliłem jedno to, może drugie się uda. Nie, no nie. Nie, wyszedłem z pomieszczenia. Dobra, muszę tego użyć. To już nie mam tam po co wracać chyba. Chociaż muszę tam wrócić. Nie, ty... Jakim prawem on atakował? No przecież on wisiał sobie. Dobra, nie wiem. Trudno. Stało się. Zebraliśmy tyle rzeczy. Do naszej kolekcji się dodały. No okej. To było pierwsze podejście z gry The Binding of Isaac. Nie, no i niedługo nagram na pewno następne, więc zapraszam was na kolejne odcinki. Okej, no w takim razie na razie, trzymajcie się.